Dzień dobry, tym filmem chciałbym zaprosić Was do wzięcia udziału w live'ie na YouTubie. Droga Zdrowia Radek, tak się nazywa kanał. Mówię to do osób, które zobaczą to na Facebooku, żeby ewentualnie nie doszukiwały się opcji na spotkanie na Facebooku, bo wszystko odbędzie się dwudziestego drugiego o godzinie osiemnastej na kanale na YouTubie. Robimy live'a poświęconego cyklowi od zera do bohatera, w trakcie którego odpowiem na Wasze pytania, wątpliwości, więc przygotujcie sobie takowe, jeśli macie. E, usystematyzujemy sobie parę rzeczy, a jednocześnie będę miał kilka rzeczy do przekazania, zaproponowania. Macie wpływ na to, jak będziemy tworzyć ten, ten cały cykl. Co teraz powinno być? Było przedstawione trochę ćwiczeń, myślę, że wystarczająco dużo na tą chwilę. Teraz pytanie bardziej, czy się zajmujemy emocjami i całą psychodietyką, czy zajmujemy się bardziej żywieniem. Wydaje mi się, że żywieniem, żeby opowiedzieć sobie, jak ta dieta dobrze skonstruowana powinna wyglądać. Ale najpierw nasz sobotni live. Zapraszam serdecznie raz jeszcze Radek, e, Droga Zdrowia Radek, taki kanał. Sobota, godzina osiemnasta, dwudziestego drugiego, już niedługo. Pozdrawiam i do zobaczenia.